Pysznie, świątecznie, kolorowo. Tak było w niedzielę podczas 15. powiatowej wystawy Stoły Wielkanocne na Kujawach zorganizowanej w gimnazjum w Wieńcu w gminie Brześć Kujawski. Zwiedzający wystawę nie kryli, że nie tylko wprowadziła ich w przedświąteczny klimat, ale rozbudziła apetyt.
Panie prezydencie, oglądał pan stoły przygotowane przez gospodynię z powiatu włocławskiego. Który najbardziej przypadł do gustu panu?
W ogóle aż mi trudno mówić, bo pełne usta śliny. Jak patrzę, to od razu bym jadł. No, jak takie by były święta w każdym domu, to chyba pogotowie i szpital miałyby bez przerwy co robić.
A których potraw nie może zabraknąć u pana na wielkanocnym stole?
Staram się zawsze o szynkę wędzoną tradycyjnie na wsi, o kiełbasy też takie wiejskie. Ponadto no, jajek nie może braknąć.
Na stołach przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich ze wszystkich gmin powiatu włocławskiego oraz przez reprezentację kilku szkół pojawiło się mnóstwo przepysznych wielkanocnych potraw.
Młode gospodynie z Czerniewic również włączają się w tradycyjne dania, przygotowanie tradycyjnych dań. Co króluje na stole właśnie młodych gospodyń?
Faszerowane jajka najbardziej, zrobione na przykład z grzybków czy z innych farszów, pasztecik z pomidorkiem, czy też na przykład kanapeczki takie nazwane przez nas. No i co tu jeszcze?
Skąd czerpiecie inspirację do tych dań?
Z głowy. Najbardziej z głowy właśnie.
A czy staracie się jakoś łączyć tradycję z nowoczesnością, czy zależy wam na tym, żeby powtarzać te tradycyjne, stare, sprawdzone już przepisy?
Nie, raczej te najnowsze, żeby coś było właśnie coś nowego. Jakieś wynalazki inne.
Były pieczone szynki, kiełbasy domowej roboty, dania z drobiu, wędliny oraz wielkanocne baby i mazurki.
To już jest 15. jubileuszowa. Jestem z tymi wystawami od początku. Jestem dumny, że na dzisiejszej wystawie są wszystkie reprezentacje 13 gmin i 4 szkół ponadgimnazjalnych. Czym się różnią, proszę Państwa? Co dzień, co roku to jest piękniej. Co roku jest widać dzisiaj, patrząc na to, to jest to piękno Kujaw pokazywane i eksponowane.
Na wystawie jak co roku swoje wyroby zaprezentowali twórcy ludowi. Dla tych, którzy nie dysponowali świątecznymi ozdobami, była to okazja do zakupienia własnoręcznie wykonanych pisanek, kurczaczków i innych ozdób.